Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak wykonać taką prostą opaskę na szydełku. Do jej wykonania potrzebne nam będą włóczka, w moim przypadku Himalaya Dolphin Baby, szydełko, nitka i igła, no u mnie akurat kordonek, nożyczki i różnego typu guziczki. Ja w guziczki zaopatruję się akurat u Amicrafts i przy okazji pokażę Wam, jakie zamówienie ostatnio u nich złożyłam. Ale to za momencik. Zapraszam serdecznie do oglądania. Teraz szybka zmiana kadru i pokażę Wam, co zamówiłam. Włóczki, ale to do kolejnych projektów, które zobaczycie wkrótce na kanale, oraz guziczki różnego rodzaju. Akurat opaska, którą robię, jest dla fanki kotów. Także akurat jak znalazł, mamy śliczne kotki. Link do sklepu podam Wam w opisie. Także jak chcecie, zobaczcie sobie ich ofertę, bo naprawdę super mają rzeczy. Zaczynamy od zrobienia pętelki. Moja opaska będzie na głowę 8-letniej dziewczynki, więc według wymiarów robię 53 oczka łańcuszka. Tutaj już musicie indywidualnie dobrać ilość oczek pod rozmiar główki po prostu. I robimy raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6 i tak aż do końca. Tyle, ile nam będzie potrzebne. Zaraz wracam. Będziemy pracować na całej długości naszego łańcuszka. Teraz będziemy całą robótkę robić półsłupkami nawijanymi. Żeby je zrobić, nawijamy raz włóczkę o szydełko, wbijamy się tym razem raz w drugie oczko od szydełka, przeciągamy włóczkę i przez te trzy pętelki przeciągamy raz jeszcze. I znowu nawijamy przez oczko łańcuszka, przeciągamy i przez trzy oczka łańcuszka. I znowu nawijamy pierwsze oczko i przez trzy oczka. Nawijamy tu w oczko, przeciągamy i przez trzy oczka. I tak wychodzi nasz wzór. Nawijamy przez oczko, przeciągamy i teraz trzy oczka. I tak do końca.
I widzimy się za chwilkę. Zrobiliśmy już prawie cały rządek. Został nam ostatni półsłupek nawijany. Nawijamy na szydełko, w oczko łańcuszka i przez 3. I teraz robimy dwa oczka łańcuszka. Raz i dwa. Obracamy robótkę. Nawijamy znowu włóczkę na szydełko, bo dalej będziemy pracować na półsłupkach nawijanych i wbijamy się w pierwsze oczko i znowu przez 3 pętelki przeciągamy włóczkę. I znowu nawijamy i przez 3. I przez 3. Nawijamy, wbijamy się tutaj, przeciągamy i przez 3. I tak znowu do końca. Widzimy się za momencik. I mamy już prawie calusieńki drugi rządek zrobiony. Teraz robimy ostatni półsłupek nawijany. Wbijamy się tutaj. Przeciągamy przez 3 i znowu raz, dwa oczka łańcuszka. Obracamy robótkę, nawijamy pierwsze tutaj oczko, przeciągamy przez 3 i tak do końca. I także ilość rzędów powtarzamy wedle uznania. Jak szeroką chcemy mieć opaskę. Czy taką cieniutką, czy grubszą dwa razy, jeszcze grubszą, to już wszystko zależy od Was. Ja wykonam jeszcze dwa rzędy i zobaczymy, jakiej będzie szerokości. Wracam za chwileczkę. Oprócz tych dwóch rządków wykonałam jeszcze jeden dodatkowy, no bo wydawała mi się za wąska ta opaska. Teraz ma, jak widzicie, 6 cm. No to teraz będziemy ją zszywać. Łączymy tutaj razem. Wbijamy się o, tutaj, pod to oczko. Przeciągamy włóczkę i przeciągamy raz jeszcze. I znowu teraz wbijamy się tutaj, po drugiej stronie przeciągamy włóczkę i przez dwie. I znowu wbijamy się, przeciągamy, przeciągamy i tak do samego końca. Tak, tak, tak. I w ostatnim oczku, ostatnich oczkach, tu, tu i tu. Robimy oczko ścisłe, ucinamy włóczkę, przeciągamy, I powstała nam nasza opaseczka. Tutaj nitki oczywiście pochowamy, później, żeby nie było nic widać. A teraz zabierzemy się za dekorację. Guziczki zostały już wybrane, także bierzemy się za przyszywanie. Na końcu niteczki standardowo pętelka. Wbijamy się w środeczek, przeciągamy i raz jeszcze i tak. Bierzemy naszego kocura. Wcześniej oczywiście możemy sobie przymierzyć układ guziczków, taki jak ma być. No a potem po prostu bez myślenia bierzemy się za przyszywanie. Nie odcinamy nitki, tylko wbijamy się tutaj pod spód na lewą stronę naszej opaski. Wbijamy się w miejsce, gdzie chcemy mieć kolejny guziczek, czyli na przykład tutaj. I przyszywamy go. Ja wracam do Was zaraz po tym, jak przyszyję wszystkie guziczki. Zostało nam już tylko ostatnie, czyli schowanie tych nitek. Nawlekamy na igiełkę i tutaj gdzieś wbijamy się po prostu w szew. Tak, kilka razy przeciągamy. Ucinamy, bierzemy drugą niteczkę i robimy z nią dokładnie to samo, co z pierwszą. I tak prezentuje się nasza gotowa opaska. Zachęcam wszystkich do subskrypcji, do zostawienia łapki w górę, opcjonalnie komentarza. Jak macie jakieś pytania, piszcie, ja na wszystko odpowiem. Dziękuję serdecznie, wszystkiego dobrego, powodzenia.